Jako jedyna wokalistka, jedyna kobieta chyba w moim życiu mi to powiedziała. Powiedziałaś, Kuba, nie wyrabiam się z odchudzaniem. Pamiętasz?
No i nadal to trwa.
Powiem ci teraz bardzo szczerze, Kasia, bo wiesz, że cię lubię. Mnie wkurza ta, mimo że bardzo lubię Ewę Chodakowską i ona o tym wie, wkurza mnie ta opresyjna tendencja, że wszyscy mamy być fit, kaloryfer, mięśnie.
Ale nie, mnie to w ogóle nie oburza i nie, ja na przykład jak wejdzie pani Wodzianka, to jak mnie zapytasz, i co ty o tym sądzisz?
Ja jestem w opozycji. Ja zapuszczam brzuchol. Nie, ona jest chora.
Ale nie, bo ja uważam, że jest bardzo...
To jest chore dziecko. Ona ostatnio jadła, jak miała bierzmowanie.
Ja uważam, że jest bardzo piękna i na przykład za każdym razem, jak oglądam program i ona ma to swoje wejście, to marzę o tym, żeby na jej szyję wkręcić sobie swoją głowę.
Czyli na jej szyję swoją głowę, czyli...
Do jej ciała dopasować moją głowę, bo tam mam wszystko w tej głowie, co mam.
Aha. Aha, aha.
Ale to ciało bym skradła, no.
Czyli głowę byś wzięła, a reszta byś wzięła Sandry, tak? No nie wiem, może się zgodzi. Sandra! <laughs> Nie, ale ty jeszcze ciągle masz z tym problem?
Ale to nie jest kwestia problemu jakiegoś takiego wydumanego. Po prostu no, każdy woli być lżejszy niż cięższy, no. Z różnych powodów, no.
Nie wiem, gadałem z Ryszardem Kaliszem, powiedział, jest jak jest. Jest dobrze.
No ja też mówię, jest jak jest, ale uważam, że... Znaczy ja nie tracę nadziei, ja wierzę, że któregoś dnia przyjdę do ciebie na kanapę i mnie nie poznasz.
Ale co, że któregoś dnia coś cię natchnie?
<laughs>
Naprawdę w to wierzysz?
A naprawdę tak.
Ale po jakiego grzyba? Ty, mówiąc literacko, dlaczego? Dlaczego? I masz problem z tym, że jesteś dziewczyną, która na przykład ma korpulentne kształty?
Chciałabym mieć niekorpulentne.
A jakie to są niekorpulentne?
Chciałabym być zajebiście chuda.
Naprawdę?
Mhm.
Ale tak jak ja? A wiesz, jak ja się myję, to ja bardzo mało mydła zużywam w ogóle.
Mhm. Ja bym się mydliła ile wlezie. Taka chuda. <laughs>